Dziękuję bardzo za głos. Ja nie mam prezentacji w PowerPoincie, gdyż uważam, że jest to po prostu przedmiot imperializmu. PowerPoint i komputery. Ja, moi drodzy Państwo, przyniosłam mapę. Mapę świata. Każdy tutaj widzi, mam nadzieję, czerwoną linię. Podział globalna północ, globalne południe. Tak się dzisiaj definiujemy. Ale ileż to razy już się definiowaliśmy? Zaczniemy od początku, albo przynajmniej od tego, co było po drugiej wojnie światowej. Wtedy to powstały pojęcia trzeci świat, kraje rozwijające się, jak to się w ogóle wszystko zaczęło. To właśnie w momencie, gdy skończyła się druga wojna światowa, a amerykańska gospodarka była tak rozwinięta, że potrzebowała nowych rynków zbytu, nowych surowców, potrzebowała się rozwijać. Wprowadzono plan Marshalla, który pozwolił się również rozwinąć i powrócić do stabilizacji i rozwoju Europy. Wówczas to właśnie zostały zdefiniowane tak zwane obszary niedorozwinięte, został zdefiniowany trzeci świat. Jakie to miało skutki, jak to w ogóle wygląda dzisiaj? Przez cały ten pęd do rozwoju, który jest często bardzo błędnie pojmowany, zrodziło to wiele konsekwencji, które trwają do dzisiaj. Przede wszystkim chciałam, żebyśmy rozróżnili dwie rzeczy: rozwój a wzrost. To, na czym my dzisiaj wszyscy żyjemy, to jest wzrost gospodarczy. My lubimy bardzo y, liczby, terminy, my się fascynujemy tym, że chińska gospodarka rośnie dziesięć procent w skali roku, ale co to oznacza? Czy ktoś myśli o tym, jak wygląda rozwój społeczności wiejskich tam? Nie, dziesięć procent to nas zadowala. My cały czas myślimy o wzroście w kategoriach ekonomicznych. My w ogóle nie myślimy o tym, co się dzieje z ludźmi w danych społecznościach, w danych miejscach. Przede wszystkim dyskurs rozwojowy, jaki został wytworzony po drugiej wojnie światowej, miał ogromne konsekwencje dla krajów tak zwanych rozwijających się. Na dobrą sprawę pojęcie trzeci świat rzeczywiście oddaje sytuację tych, tych krajów. To znaczy mieliśmy świat pierwszy, czyli U S A, mieliśmy Europę Zachodnią, która się rozwijała, mieliśmy drugi świat, blok sowiecki. Teraz y, od dziesięciu do piętnastu lat jesteśmy także i my, Polska, w pierwszym świecie. Co się stało z trzecim światem? Trzeci świat się troszeczkę zmieniał. Części rzeczywiście udało się wyrwać z tego kręgu biedy. Części nie, natomiast y, nierówności, jakie są w Chinach, w Indiach, w Brazylii, które są z tymi gospodarkami rosnącymi, rozwijającymi się, nadal istnieją. Ale przede wszystkim takie kraje jak afrykańskie, które bardzo wierzono, że się będą rozwijać. Do lat siedemdziesiątych, kiedy mieliśmy pierwszy kryzys yy, cenowy, jeśli chodzi o ropę naftowy, pierwszy kryzys naftowy, wówczas okazało się, że te kraje wcale się nie rozwijają. Albo przynajmniej ich rozwój nie jest zadowalający. Niezadowalający dla kogo? Dla Międzynarodowego Funduszu Walutowego, dla Banku Światowego, dla Światowej Organizacji Handlu.
Po to, żeby się rozwijać, trzeba było najpierw wmówić krajom rozwijającym się, trzeciemu światu, że jest niedorozwinięty. I ten kraj właśnie, te kraje w takich przeświadczeniach żyją. Jesteśmy niedorozwinięci, chcemy waszego rozwoju. I do tej pory tym, tą samą terminologią się posługujemy. Został stworzony cały aparat po, dla celu, dla pomocy krajom trzeciego świata. Cały aparat biurokratyczny, wszystkie narzędzia, terminologia, wszystko tylko po to, żeby te kraje się rozwijały. Jasne, jest wiele projektów, które pomagają zmienić tamtą rzeczywistość. Ale chyba najlepszym przykładem jest sytuacja pewnego projektu w Kongo, kiedy y, ludziom y, została udzielona pomoc y, w budowaniu studni. Ludzie z lokalnej społeczności byli zadowoleni, mogli czerpać wodę, ale w momencie, kiedy przedstawiciele O N Z przyjechali swoimi jeepami, żeby zobaczyć, jak projekt działa, tamta ludność zobaczyła jeepy, zobaczyła, że są super samochody, że jest coś więcej niż tylko możliwość dostępu do wody. Nagle zapragnęli mieć również i to. W ten sposób właśnie my rozpowszechniamy ideę rozwoju rozumianego jako wzrost. My na dobrą sprawę wszystkimi swoimi projektami modernizacyjnymi zmieniamy ich rzeczywistość. Wprowadzamy koncepcję pieniądza, wymieniamy wszystko. Wszystko się utowarawia, wszystko zaczyna mieć, yy, yy, jest o tyle cenne, ile można to spieniężyć. I tak się właśnie dzieje w krajach globalnego południa dzisiaj. Yy, na dobrą sprawę my nie przejmujemy się tym, że istniały lokalne kultury, że yy, miały one swoje zasady. Przy, przykład Lesotho. Tam ludzie, którzy mieli dużo bydła, posiadanie dużo bydła było wartością samą w sobie, decydowała o statusie społecznym danej rodziny. Natomiast kiedy projekty modernizacyjne, pomocowe z, z Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Banku Światowego zaczęły zmieniać tamtą sytuację, zaczęły urękawiać to wszystko, ludzie zaczęli sprzedawać to bydło. Chcieli, nie chcieli, ale organizacje międzynarodowe porozumiewają się z rządami i mniej więcej tak to wygląda, że po prostu nie szanujemy lokalnych kultur, nie szanujemy zasad, jakie, jakimi tam te społeczności się kierowały. Na dobrą sprawę wszelkie projekty modernizacyjne tak na dobrą sprawę mają na celu, mają na celu rozpowszechnić nasz punkt widzenia, naszą wiedzę, nasz system modernizacji. Myślimy, że zresztą tak myślano w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, ale do tej pory tak wygląda, zwłaszcza od lat dziewięćdziesiątych, o tym za chwilkę, że my zmienimy trzeci świat, my kraje, kraje rozwijające się, kraje, które miały swoje kultury, i to jest przykład kultur afrykańskich, ale i azjatyckich, że my sprawimy, że oni będą troszeczkę tacy jak my, może trochę biedniejsi. Ale my chcemy, żeby oni byli tacy jak my. My, bo my mamy pieniądze, my, bo mamy władzę. I w ten sposób właśnie przemocą symboliczną, yy, przemocą finansową na dobrą sprawę włączamy ich w system globalnej gospodarki i każemy im się modernizować. My im kazaliśmy, oni teraz to chcą, ponieważ zetknęliśmy się z nimi. Globalizacja tutaj, moi drodzy, jest po prostu yy, Nie wybiera. To znaczy, chcesz się włączyć czy nie, styk, zetkniemy się z kulturą, z, jeśli kraje globalnego południa zetkną się z nami, jeśli my im pokażemy kierunek, jeśli my im pokażemy, czym jest rozwój, jeśli my im narzucimy, zwłaszcza rządom krajów rozwijających się, jak się mamy, mają rozwijać, tak będą się rozwijać, ponieważ ludzie z wiosek, ich potrzeby nie są wysłuchiwane. Po prostu muszą się rozwijać tak, jak my każemy. I to jest właśnie ta idea, ta wiara w rozwój, rozwój zdefiniowany jako wzrost, rozwój bez względu na konsekwencje społeczne, kulturowe, to jest coś, czego ja się boję i to jest coś, co trwa cały czas wraz z wprowadzaniem wszelkich projektów modernizacyjnych. Dlatego chciałabym was wszystkich zachęcić do tego, żebyście się zastanowili, czy my naprawdę musimy się tak rozwijać, czy my rzeczywiście musimy mieć coraz więcej i czy my rzeczywiście, my jako my w Polsce, my jako ludzie z globalnego południa reprezentujący różne interesy, musimy się modernizować po prostu na jedną nutę, czy wszyscy musimy mieć coraz więcej. O tym, że zasoby naturalne naszej planety się kończą, powiem chyba za chwilę, ale moi drodzy, świata jest za mało, żebyśmy wszyscy jeździli jeepami, suwami i żebyśmy wszyscy mieli komputery wszędzie. I ja naprawdę nie wiem, czy to jest potrzebne ludziom do szczęścia. I cały aparat biurokratyczny, jaki się wytworzył, wszystkie pomysły, żeby modernizować, żeby naprawiać, żeby mm, zmieniać tamtą rzeczywistość i dostosowywać ją do naszych potrzeb i y, wkładać ją w nasze ramy, są przerażające, bo my tak na dobrą sprawę niszczymy lokalne kultury. I tym chciałam zakończyć i wysłuchać mojego następcy.